With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still. Don't stop.
Witajcie drodzy widzowie, Łukasz kłania się niziutko. Moi drodzy, dzisiaj zabieram Was na wycieczkę do lasu i pokażę Wam okolice, w jakiej ja mieszkam. Kiedyś już zrobiłem o tym film, ale z tego względu, że no, że tak powiem, grono widzów się poszerzyło. Często nowe osoby nie zaglądają na stare filmy, więc postanowiłem zrobić tak zwany remake. I zaczynamy, moi drodzy. Idąc do lasu, musicie mieć gumowce. Dlaczego? Dlaczego musimy mieć gumowce? No dlatego, że w tym lesie, gdzie ja jestem, zresztą w każdym lesie są żmije, są kleszcze i nie możecie iść na przykład w japonkach, bo to by był naprawdę głupi pomysł. Teraz tak, co jeszcze zabieramy ze sobą? Kurteczka, moi drodzy, z kapturem, przeciwdeszczowa. No i plecaczek, tam jakaś woda, prawda? To jest taka wersja light, że tak powiem, uproszczona. To nam w zupełności wystarczy. No i oczywiście jakiś telefon, jakby cokolwiek się wydarzyło, jakbyście, nie wiem, z górki na pazurki na przykład zrobili i nie daj Bogu skręcili kostkę, to zawsze możecie zadzwonić po pomoc, tak? No i oczywiście informujecie kogoś, gdzie idziecie, bo słuchajcie, idziemy do głębokiego lasu, nie ma to tamto. No więc zapraszam, pokażę Wam, gdzie też tu PST mieszka. Naprawdę jestem szczęściarzem, wiem o tym, doceniam to, że mieszkam wśród łona natury po prostu. Tutaj w to miejsce mam od domu parę metrów, mieszkam przy lesie, więc zapraszam Was. Co ciekawostką, pokażę Wam na początku tego vloga swój taki nasz prywatny las. Tak, tutaj mamy hektar lasu i jak wiecie, ja będę robił wycinkę troszkę drzew, no fajnie to określiłem. No, paru drzew, że tak powiem, tych bardziej schorowanych. Pokażę Wam wszystko na filmie, więc zaczynamy, idziemy w las, moi drodzy. Zobaczcie, wszystko pokrzywa. Warto wspomnieć, żeby zabrać długie spodnie ze sobą, najlepiej, bo jak są pokrzywy, no to już macie problem. Ja mam gumowce i spodenki, bojówki wytrzymałe, wystarczy mi to. Moi drodzy, idziemy na przygodę.
Tak, jesteśmy już na miejscu. Tutaj przypomnę, o czym mówiłem na początku, jest to las prywatny, moi drodzy, jest to nasza ziemia. Zobaczcie, jak tutaj jest wspaniale. <clears throat> Tutaj na dole zwalone drzewo, jak widzimy. Mały strumyczek płynie. Teraz tak, tutaj, moi drodzy, jak widzicie, te dwa drzewka, jest to buk. Buk, nie bug, <laughs> tylko buk. Buk, bardzo dobre drzewo na opał, twarde, chyba jedno z najlepszych. Oczywiście poza dębem. Natomiast tutaj obok mamy brzózkę. Brzoza średnio nadaje się na opał, gdyż jest to drzewo miękkie i one no po prostu raz, że bardziej dymi, dwa, jest mniejsza klarowność, kaloryczność, o tak, kaloryczność, mniejsza kaloryczność tego drzewa. Oczywiście możemy nim palić w kominku, ale nadaje się bardziej do innego zastosowania, aniżeli palenie w kominku. Buk natomiast jest to drzewo mocne, olbrzymie, zobaczcie. Ale powiem Wam, że ja nie miałem serca ścinać takiego drzewa pięknego. <clears throat> Moi drodzy, pozwolenie mam. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że teraz jest też okres lęgowy ptaków, ptactwa. Mają po prostu gniazda i młode wykluwają się z jajek gdzieś tam na koronach drzew. <clears throat> Ja mam odpowiednie papiery. Jest to nasz prywatny teren, więc tak naprawdę mógłbym tutaj sobie wycinać te drzewka. Natomiast oczywiście trzeba szanować naturę. I powiem Wam ciekawostkę. Poczekajcie, znajdziemy tutaj tylko... O! Znajdziemy sobie drzewko, pokażę, które mogę wyciąć spokojnie. Bo pamiętajmy, możemy ścinać drzewa, które mają średnicę objętości 50 cm. No, ja podejrzewam, że to ma 50 cm, chociaż się nie wydaje, prawda? Myślimy, że 50 cm to jest więcej, ale dookoła to naprawdę wychodzi nam 50 cm. No może gdzieś tak tutaj, o, to by było 50. Takie drzewa można spokojnie wycinać. Zobaczcie ten wąwóz tu na dole.
Te wąwozy tutaj, z tego co się dowiedziałem, są, moi drodzy, naturalnym tworem lodowca. Tak, tutaj na Śląsku dobiegał lodowiec, który no, zrobił ukształtowanie terenu takie. Tu zobaczcie, jaki buk. Buk, <laughs> nie buk. Olbrzymi. O, z tego to bym palił w piecu chyba 100 lat. 100 zim. Na dół, wiecie, nie będziemy schodzić. Oczywiście mógłbym to wszystko, wiecie, ogrodzić. No, nie będziemy się aż tam dalej zagłębiać, bo po co? Jak pewien polityk powiedział, możemy iść do lasu i zbierać taki chrust. <coughs> Przepraszam. Tylko że powiem wam, słaby z niego polityk, ponieważ taki chrust będzie nam kopcił, dymił. Wilgotność przekracza ponad 25%. Ja podejrzewam, że tu jest wilgotności z 50-60. Więc jeśli przyjechałaby Straż Miejska, no tak, tak, moi drodzy, unijne bzdety, unijne bzdety. Straż Miejska jeździ z takim urządzeniem do pomiaru wilgotności drewna. No i one, jeśli przekroczy 25%, macie mandat. <laughs> No więc pan polityk, jak on się nazywał, Sikora. Nie, Siara, przepraszam, Siara, tak, Siara z Kilera. Wiecie, zbieżność nazwisk. No to wprowadza w Polaków błąd, bo takiego chrustu możecie nazbierać, ale jak się wam to będzie palić, no to już jest inna bajka, prawda? Możecie go odłożyć na rok, gdzieś przechowywać i wtedy możecie nim palić. Natomiast to drewno jest zbyt wilgotne, żeby nim palić. Tutaj taki mały szczególik pan Siara zapomniał dodać. Tak. Fajnie ptaki śpiewają. Zobaczcie. Tam jest mały strumyk. Może tu nawet jakieś źródełko jest, ja nawet do końca nie wiem. Ale no będę wycinał parę drzew. I wiecie co? Podejrzewam, że tego nie będę pokazywać, bo ekolodzy by się pewnie doczepili.
Ale moi drodzy, ja uważam, że drzewo jest jednym z najlepszych opałów, jakiekolwiek są. Dlaczego? Ponieważ jest to źródło odnawialne i wydawałoby się, że drzew ściętych jest więcej, aniżeli tych, które rosną. Otóż nie, moi drodzy. Więcej mamy przyrost drzewa, aniżeli go wycinamy, ponieważ drzewa rosną również w naturalny swój sposób, a poza tym nadleśnictwo sadzi te drzewa, które wycina. I jest to według mnie ekologiczne, jeśli chodzi o powietrze. Tego dymu naprawdę nie ma dużo, jeśli chodzi o buk. Tu go mamy właśnie, a tutaj olbrzymi, zobaczcie. Ło, ale się rozwiało. Dobrze, więc no, chciałem wam pokazać tutaj ten nasz prywatny lasek i mogę tutaj chodzić bez maseczki, słuchajcie, spokojnie. <laughs> Moi drodzy, tego jest hektar, także jeszcze tam, jeszcze tam, ale nie będziemy wszędzie chodzić. Teraz wam pokażę miejsce, obok którego mieszkam, znaczy tutaj też, ale przejdziemy tutaj kilkaset metrów dalej i pokażę wam jeziorko w tym lesie tutaj. Także zapraszam. Wielokrotnie wspominałem o tym, jak mech obrasta drzewa dookoła, moi drodzy, w lesie. Więc ten sposób na wskazanie północy w lesie się nie sprawdza, ponieważ mech rośnie w cieniu wilgoci, a w lesie mamy wszędzie wilgoć, wszędzie cień, więc jeśli chcecie no, posłużyć się <clears throat> tym oto sposobem, że mech na drzewie pokazuje północ, to musicie znaleźć drzewo najlepiej na polance, które jest odsłonięte i tam mech rośnie zawsze na północ, słuchajcie, i to może wam no, po prostu wskazać drogę do domu. Tutaj wychodząc z lasu, tego naszego <laughs> prywatnego, jest mała polanka, zobaczcie, jak fajnie, prawda? Tutaj gdzieś nawet wiśnie, dzika wiśnia, znaczy nie dzika, no wiśnia po prostu. Nie wiem, skąd się tutaj wzięła wiśnia, ale rośnie. A piękne niebo dzisiaj mamy, a my lecimy nad jeziorko tutaj obok. Tutaj wam pokażę tegoroczne plony, prawda? Pszenica, moi drodzy, pszenica, tak. Na przemian tutaj u nas na polu pszenica, rzepak i owies. Owca, nie owcy, tylko owca, owca.
Tutaj po drodze zobaczcie, co spotykamy. Tutaj jest, moi drodzy, legowisko bądź saren, bądź dzików, nie wiem. Tutaj sobie spały, tutaj i tutaj. Widzicie, jak ta pszenica jest tutaj wykształtowana. No na pewno tutaj sobie spały, a dzików troszkę tutaj teraz mamy. Dobrze, pójdźmy sobie dalej. Tutaj już, moi drodzy, nadleśnictwo położyło jeszcze w czasach głębokiego PRL-u, w latach 70. na początku, takie oto, taki bruk, no nie bruk, takie kafle, jak widzimy, charakterystyczne do tamtych lat, prawda, żeby łatwiej było drzewo z lasu wywozić. Ale ja nie to wam chciałem pokazać. Chciałem wam pokazać tutaj naszą perełkę. I już się zbliżamy. Moi drodzy, <clears throat> tego możecie mi tutaj zazdrościć, ponieważ to miejsce jest naprawdę miejscem uroczym, malowniczym i no zobaczcie sami zaraz. Przymknę się na chwilę. Podziwiajcie. <laughs> To jest zagospodarowane to jeziorko, o którym wam mówiłem latem tutaj. W tym naszym tutaj lesie. Dookoła, moi drodzy, las. Dosyć duży las. A tutaj zobaczcie. PST wychodzi z domu, prawda? I jest nad wodą. <laughs> Paradoksalnie nie byłem tu jeszcze w tym roku. Zobaczcie. Bardzo, bardzo fajne miejsce. Dookoła las. Mamy ratownika. Można wypożyczyć sobie łódeczkę, popłynąć aż tam hen hen. Fajnie tam jest, bo tam drzewa są nad wodą i to jest takie, wiecie, takie tajemnicze, fajne miejsce. O, fajnie, że mam gumiaki. Woda spoko, tylko zimna jak cholewcia, powiem wam. Ale ja nie zamierzam się kąpać. Pokażę wam jeszcze tutaj kawałek mola, bo tutaj również to zostało tak zagospodarowane, że latem jest właśnie to molo tutaj. Także zobaczcie, jak jest upał. Można przyjść z dzieciakami. O, jesteśmy na molu.
Tu strefy pływackie wyznaczone, tam fontanna. No i rowerki wodne, oczywiście łódeczki, można hen hen w las popłynąć sobie. I tak sobie PST tutaj mieszka, moi drodzy. Pewnie niektórych zaskoczyłem tym, bo nie wszyscy wiedzieli, że mieszkam przy lesie na wsi. Ale no tak jest, tak jest. Pełny, słuchajcie, relaks. Powiem wam, że człowiek nabiera hormonu szczęścia, jak idzie tak przez las, wiecie. Po prostu hormon szczęścia się wytwarza w organizmie. Człowiek się odstresowuje od codzienności, czuje się lepiej po takim spacerze, nerwy z nas schodzą, dotlenimy się, lepiej serducho pracuje. No, dzisiaj trochę wiaterek jest. Wątpię, żeby ktoś tutaj się, słuchajcie, dzisiaj kąpał, bo jest taka temperaturka, taka se, bym powiedział. Zobaczcie, tam jeszcze jest plac zabaw, tam jest sarenka i taka restauracja, można iść coś tam zjeść, prawda? No więc tutaj PST się relaksuje. No nic, dziękuję Wam za uwagę. I widzimy się, moi drodzy, znowu za jakiś czas, za parę dni pewnie. Ja zaczynam od dzisiaj urlop i naprawdę muszę troszkę odpocząć. Obiecałem sobie samemu i mojemu ciału, że naprawdę nie będę się przepracowywać, bo ja, wiecie, na urlopie różne rzeczy robię, ale teraz naprawdę chcę poleżeć, oglądnąć ulubiony serial, dobre jedzonko. Należy mi się po tym ciężkim roku, wiecie, pracy. No więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam Was. Jeśli ktoś z Was będzie w okolicy, zapraszam, pokażę Wam, oprowadzę Was zupełnie za darmo i jeszcze możecie zajrzeć do mnie na obiadzik. Także pozdrowionka, dziękuję za uwagę. Chciałem Wam pokazać, gdzie to też ten PST mieszka. No otóż tutaj mieszkam, moi drodzy. I naprawdę nie wyobrażam sobie życia w wielkim, wielkim mieście, bo już tak w takich miastach byłem, moi drodzy. Mieszkałem, dużo dużych miast odwiedziłem i dla mnie to po prostu stresuje, mnie to męczy. Cały czas jakiś harmider, jakiś hałas, wiecie. A tutaj, no zobaczcie, możecie sobie wypożyczyć łódeczkę, wypłynąć gdzieś tam zacisze i książkę poczytać na przykład w spokoju. Nikt wam nie będzie, uwierzcie mi, tutaj przeszkadzał, co najwyżej kaczki, które tu pływają. I bodajże jeszcze łabędzie.
Moi drodzy, z takiej perspektywy to ja jeszcze chyba nie nagrywałem vloga. To jest takie typowe selfie. Urlop. Tak pokazujcie, nie pokazujcie tak. Absolutnie tak. Pokój. O, oddychamy pełną gębą, jak się to mówi. Gdyż jesteśmy w lesie, moi drodzy. Las to, wiecie, dostarcza hormonu szczęścia. Przede wszystkim spacer. Jak ja to kocham, moi drodzy, jak ja to kocham. O, jak tutaj jest czyściutko, czysty las. Za darmo, za darmo, moi drodzy. Za darmo. Tak jak zawsze powtarzam, wiele rzeczy, które daje nam szczęście, jest za darmo. Tylko niektórzy nieuczciwi ludzie chcą nas ogołocić do zera i wytaczają jakieś rejony zamknięte, jakieś coś. Wiecie, klimatyczne trzeba płacić za powietrze w hotelu, w tym regionie, gdzie jesteśmy. O, i powiem wam, czuję się o wiele, o niebo lepiej. Naprawdę, działa, działa. 40 minut, 20 tutaj ruszyłem w głąb lasu i 20 z powrotem. Jestem przy chałupie i moi drodzy, wystarczy jak nowonarodzony, powiem wam. Ja pamiętam swego czasu za kawalera, jak jeszcze zdarzało mi się, uwaga, podkreślam, zdarzało mi się coś łyknąć czasami, no jak każdemu chyba, to po takim spacerze nie było żadnego kaca, moi drodzy. Tak, <laughs> to tak działa. Nasze ciało po prostu lepiej funkcjonuje. Pokrzyw może nazbieram jeszcze, zobaczymy. Trzymajcie się i uśmiechajcie się, bądźcie mili dla swoich bliskich. Bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie. I na pewno gdzieś w waszej okolicy jest las, do którego warto wyjść. Natomiast zasady chodzenia do lasu wyświetli się wam ikonka mojego filmu, który nagrałem, jak bezpiecznie poruszać się po lesie, moi drodzy. No, możecie przeżyć mały szok, bo to było 5 lat temu, więc jestem nieco młodszy, szczuplejszy, ale to ja.
Dzięki, że jesteście, dzięki, że jesteśmy. Za niedługo, moi drodzy, może 11 tysięcy subskrypcji, ale ja wiem o tym, że grupa osób fajnych to jest, słuchajcie, może z 30 osób nas. Reszta to tam gdzieś za suba zostawiła, ale nie zagląda, nie pisze, nie wchodzi na live'y. W każdym bądź razie jestem przed domem. Trzymajcie się, dzięki, cześć, pa.